Orędzie sześćset drugie, Vacallo, Szwajcaria, ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Patrzcie dziś na niebiańską wspaniałość waszej niepokalanej mamy i pozwólcie się pociągnąć śladem mojego słodkiego zapachu. Jestem niepokalanym poczęciem, jestem cała piękna, tota pulchra. Jestem żyjącym tabernakulum Najświętszej Trójcy, w której Ojciec jest stale uwielbiany, Syn doskonale kochany, a Duch Święty w pełni posiadany. Jestem bramą otwierającą się dla waszego zbawienia. Moja macierzyńska rola polega na przygotowaniu was na przyjęcie mojego Syna, który przychodzi. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Jezus przyszedł do was w dniu swego ziemskiego narodzenia przeze mnie, Jego dziewiczą matkę, ażeby stać się waszym Zbawicielem i waszym jedynym Odkupicielem. Wpatrujcie się w Niego w czystości serca i z miłosnym spojrzeniem, jak rodzi się ze mnie, jest składany w żłobie, odczuwa surowość chłodu i zlodowacenia świata, który go nie zna i odrzuca. To małe, płaczące dziecko jest Bogiem z wami. Ono jest Odkupicielem świata, jest jedynym Zbawicielem. Bez Niego człowiek nie może osiągnąć zbawienia. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie drzwi waszego ducha, żeby przyjąć pokornie i ulegle Jego boskie słowo. W głębokich ciemnościach, którymi ogarnięte są dusze ludzkości pogrążonej w błędach, jedynie Jego słowo przynosi wam światło prawdy. Sprawdźcie, że w świecie rozbłyśnie głoszenie Jego Ewangelii. Wypełnijcie powierzoną wam rolę prowadzenia nowej ewangelizacji. Nieście jeszcze dziś Jego słowo biednym, grzesznikom, chorym, więźniom, aby wszyscy mogli kroczyć w światłości prawdy. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie drzwi waszych dusz, by przyjąć Go w godny sposób, w chwili, gdy udziela się wam pod postacią Eucharystii. To Jezusa w Jego boskiej osobie, z Jego chwalebnym ciałem i w Jego bóstwie przyjmujecie, przystępując do Komunii Świętej.
Powinniście przygotować w waszych duszach mieszkanie godne Jego. To dlatego zachęcam was do unikania grzechu. Nie pozwólcie się opanować grzechowi, ażebyście zawsze żyli w łasce i miłości Bożej. Gdyby wam się zdarzyło popaść w grzech śmiertelny przed przyjęciem komunii eucharystycznej, jest konieczna spowiedź sakramentalna. Dziś moje serce krwawi, bo widzę, że coraz więcej jest komunii świętokradzkich. Wiele bowiem osób przychodzi przyjąć Jezusa w Eucharystii w stanie grzechu śmiertelnego, bez wyspowiadania się. Niech więc wasze dusze wypełni łaska i świętość, byście przyjmowali Jezusa godnie, gdy On daje się wam w sakramencie swej miłości. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie drzwi waszych serc, abyście mogli Go przyjąć mocą waszej miłości. Jezus prowadzi was do miłości doskonałej. On was kocha. Poprzez was Jego miłość rozszerza się na wszystkich. On chce kochać każdą osobę, którą spotkacie na drodze. Przez was Jego boska miłość rozszerza się i tak stajecie się narzędziami tryumfu Jego miłosiernej miłości. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Otwórzcie drzwi życia Chrystusowi, gdy powróci w blasku swej chwały. Życie chrześcijańskie powinno być zawsze ukierunkowane na to oczekiwanie. Dlatego też zapraszam was do życia w ufności i wielkiej nadziei. Z dziecięcym oddaniem pozwólcie się nieść w ramionach Ojca Niebieskiego. Wtedy każdy dzień tego bolesnego czasu przeżyjecie pogodnie i radośnie. Cierpienia bowiem chwili obecnej nie są porównywalne z oczekującą was chwałą, kiedy Chrystus ukaże się i kiedy ujrzycie Go takim, jaki jest, w całym oślepiającym blasku Jego boskiego piękna.